Chleb, ryż, ziemniaki. To są produkty, których osoby z cukrzycą często muszą unikać. Ale te jedzenia są podstawą w większości naszych kuchni. Więc powodzenia z tym, bo nie jest realistyczne, żeby całkowicie je wykluczyć na długi czas. Ale prawda jest taka, że możesz je jeść bezpiecznie, jeśli wiesz jak. Jestem doktor Anna Kowalczyk, mam czterdzieści pięć lat i chcę pokazać Ci, jak cieszyć się jedzeniem węglowodanów bez wysyłania poziomu cukru we krwi na roller coaster. Chcę omówić praktyczne i naukowe strategie, które możesz zacząć stosować już dziś, aby spłaszczyć te skoki glukozy po posiłkach i w ten sposób poprawić swoją insulinooporność. I szybka uwaga, chociaż jestem lekarzem, nie jestem Twoim lekarzem. Więc proszę, porozmawiaj ze swoim doktorem, zanim wprowadzisz jakiekolwiek zmiany w diecie lub leczeniu. Zacznijmy od jednego z najpotężniejszych, ale prawdopodobnie najmniej znanych narzędzi, które mamy, a tym jest skrobia oporna. Większość skrobi, takich jak chleb i makaron, rzeczy zrobione z mąki, rozkładają się na glukozę i to podnosi Twój poziom cukru we krwi dość szybko. Te powtarzające się skoki cukru we krwi powodują pogorszenie insulinooporności i prowadzą do dysfunkcji trzustki, co ostatecznie pogarsza Twoją cukrzycę. Ale skrobia oporna trawi się i zachowuje bardzo inaczej. Twoje enzymy po prostu nie są dobre w trawieniu skrobi opornej. Zamiast być szybko rozłożoną i powodować skok glukozy we krwi, skrobia oporna wędruje do jelita grubego, gdzie twoje bakterie jelitowe ją fermentują. Ta fermentacja produkuje rzeczy takie jak krótkolańcuchowe kwasy tłuszczowe, jak maślan, które faktycznie poprawiają twoją wrażliwość na insulinę. Pomaga to zmniejszyć stan zapalny i nawet odżywia komórki wyściółki okrężnicy. Jak więc dostać skrobię oporną? Jeden dobry trik to wziąć twoje typowe skrobiowe jedzenia, które normalnie podnoszą poziom cukru we krwi, po prostu je schłodzić, a potem podgrzać z powrotem przed jedzeniem. Robiąc to, zwiększasz zawartość skrobi opornej w jedzeniu. Możesz wziąć chleb, makaron i ryż. Kiedy to schłodzisz, część skrobi krystalizuje się w tę oporną formę. To proces zwany retrogradacją skrobi, gdzie zżelowane cząsteczki skrobi, jak amyloza, wyrównują się i tworzą krystaliczne struktury, które w zasadzie opierają się trawieniu w twoim jelicie cienkim. Możesz nadal jeść swoje ulubione jedzenia, po prostu je schłódź i podgrzej później i ciesz się korzyściami metabolicznymi. Istnieje wiele badań, które pokazują, że samo schłodzenie ugotowanego ryżu lub ziemniaków do czterech stopni Celsjusza przez dwadzieścia cztery godziny znacząco zwiększa zawartość skrobi opornej w porównaniu do świeżo ugotowanych skrobi. Klinicznie jedzenie schłodzonego, a następnie podgrzanego ryżu lub ziemniaków prowadzi do zmniejszonych skoków glukozy i insuliny po posiłku.
Jeśli jesz w domu, nie musisz rezygnować z chleba, ryżu czy ziemniaków. Po prostu najpierw schłódź lub zamroź, a potem podgrzej. Może nie smakować dokładnie tak samo, ale będzie bardzo blisko, a korzyści są bardzo trudne do zignorowania. Plus jest wiele innych jedzenia, które są naturalnie wysokie w skrobi opornej, które możesz po prostu dodać do swojej diety. To są rzeczy takie jak fasola, soczewica i groch. Możesz dodać pełne ziarna jak owies i jęczmień. Następna zasada to łączenie jedzenia. Z węglowodanami rzadko jemy je w izolacji. To, co jesz razem z węglowodanami, może dramatycznie zmienić odpowiedź glukozy. Istnieją badania, jak ta metaanaliza stu pięćdziesięciu czterech prób, które pokazują, że samo dodanie białka do węglowodanowego posiłku może zmniejszyć pole pod krzywą glukozy aż o pięćdziesiąt procent u zdrowych dorosłych. Mamy też dowody, że tłuszcz może również stępić wczesne skoki glukozy, ponieważ tłuszcz pomaga w opóźnieniu opróżniania żołądka i może pomóc w klirensu insuliny. To wszystko ostatecznie poprawia funkcję komórek beta trzustki. Dlatego idealnie nie chcemy jeść skrobiowych lub przetworzonych węglowodanów w izolacji. Niektórzy nazywają to unikaniem nagich węglowodanów. Dlatego ryż z fasolą jest zwykle lepszy niż sam ryż. Albo ziemniaki z masłem lub ziemniaki z oliwą z oliwek zwykle powodują łagodniejszy skok glukozy w porównaniu do jedzenia samych ziemniaków. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to dodać kwas do naszych posiłków. To byłyby rzeczy jak ocet lub cytryna lub limonka. Wiele fermentowanych jedzenia może w tym pomóc. Obniżają one tempo, w jakim skrobia jest rozkładana. Ocet może również pomóc we wrażliwości na insulinę w Twoich mięśniach i może faktycznie stępić skoki glukozy sam w sobie, działając na glukoneogenezę w Twojej wątrobie. Faktycznie zrobiłam osobne wideo o wszystkich korzyściach octu jabłkowego i jak go używać. Zamieszczę link do wideo w opisie poniżej. Nawiasem mówiąc, innym sposobem na super naładowanie łączenia jedzenia jest jedzenie węglowodanów jako ostatnich, ponieważ kolejność jedzenia faktycznie ma tu znaczenie. Jeśli zaczniesz posiłek od chleba lub soku, po prostu dostajesz ostry szczyt glukozy. Ale jeśli zjesz białko i warzywa najpierw, a potem skończysz węglowodanami, żołądek uwalnia wolniejszą mieszankę glukozy do jelit. Więc kończymy z wchłanianiem tej glukozy znacznie wolniej. Piękno jest takie, że to dokładnie to samo jedzenie, ale jeśli zjesz to w innej kolejności, to da ci zupełnie inną krzywą glukozy.
To jest szczególnie ważne w restauracjach, gdzie lubią dawać chleb lub nachos, zanim przyniosą Twoją sałatkę lub główne danie. Więc zjedz swoją sałatkę i białko najpierw, a potem idź po chleb lub nachos. To bardzo mała zmiana zachowania, ale przynosi ogromne korzyści metaboliczne. Istnieje wiele badań klinicznych, które pokazują dokładnie to, jak to randomizowane, kontrolowane badanie krzyżowe, które pokazało, że ludzie z cukrzycą typu drugiego, którzy jedli białko i warzywa przed węglowodanami, mieli czterdzieści procent niższe pole pod krzywą glukozy i trzydzieści jeden procent niższe pole pod krzywą insuliny. Było też niedawne badanie w Japonii. Używali ciągłych monitorów glukozy u zdrowych japońskich dorosłych. To badanie pokazało, że jedzenie ryżu jako ostatniego znacząco zmniejszyło poposiłkowe wahania glikemiczne. Kolejna rzecz, która może zrobić dużą różnicę, to spacer zaraz po posiłku. Mamy badania, jak to randomizowane, kontrolowane badanie, które pokazują, że tylko dziesięciominutowy spacer natychmiast po posiłku może obniżyć Twoją poposiłkową glukozę. I nie musi to być spacer. Każdy rodzaj lekkiej aktywności, jak sprzątanie w kuchni lub wchodzenie po schodach, może zrobić różnicę. Ale spacer był po prostu najbardziej badany i prawdopodobnie jest najłatwiejszy dla większości ludzi. Musisz tylko pamiętać, że najlepszy czas na spacer lub ćwiczenia to jak najszybciej po posiłku. Powodem, dla którego spacer po jedzeniu jest tak potężny, jest to, że spacer aktywuje Twoje mięśnie płaszczki. Płaszczka to ten mięsień w łydce, który biegnie tuż poniżej kolana do pięty. Mięsień płaszczki to metaboliczna elektrownia, ponieważ może wchłonąć dużo glukozy bardzo szybko. Kolejna rzecz, która czyni ten mięsień tak wyjątkowym, to fakt, że składa się z włókien wolnoskurczowych, co pozwala mu utrzymać skurcze przez długie okresy czasu bez męczenia się. Więc spalasz dużo glukozy przez długi okres czasu, zanim twój mięsień się zmęczy. Następnie wiele osób powie ci, po prostu wyeliminuj wszystkie węglowodany i to pomoże ci odwrócić cukrzycę i naprawić insulinooporność. Ale to naprawdę nie są same węglowodany. To typ węglowodanów, który powoduje problemy z insulinoopornością i cukrzycą, ponieważ nie wszystkie węglowodany są stworzone równo. Sposób, w jaki te węglowodany są przetwarzane, determinuje, jak szybko są wchłaniane i jak szybko trafiają do Twojego krwioobiegu. Mąka zmielona na drobny proszek, jak biały chleb lub błyskawiczne płatki owsiane, trawi się niezwykle szybko.
Ale pełne ziarna lub grubsze ziarna trawią się znacznie wolniej i po prostu nie powodują tych samych problemów, co przetworzone węglowodany. Pomyśl o tym jak o rozpalce versus kłodach w ogniu. Drobna mąka, którą widzisz w białym chlebie lub płatkach lub ciastkach lub chipsach, to jak rzucanie trocin do ognia. Pali się szybko i gorąco. Z drugiej strony masz swoją owsiankę stalową lub nienaruszone ziarna lub wysokobłonnikowe węglowodany. One palą się bardziej jak kłody, więc palą się wolniej i równiej. Dla Twojego ciała to po prostu oznacza mniejsze i stabilniejsze krzywe glukozy zamiast tych ostrych skoków i upadków. Więc tak jak ze skrobiami opornymi, wybieraj węglowodany, które są zrobione z całych jedzenia, jedzenia minimalnie przetworzonego i wysokiego w błonnik. Błonnik jest prawdopodobnie najważniejszym węglowodanem, którego nie chcesz przegapić, jeśli wybierasz dietę niskobłonnikową, ponieważ dla większości ludzi korzyści z dodatkowego błonnika są ogromne i po prostu zbyt trudne do zignorowania. I ostatnia wskazówka, nie jedz późno w nocy. Im później jesz, tym gorsza jest Twoja odpowiedź glukozy. Mamy liczne badania, które pokazują, że jedzenie blisko czasu snu pogarsza Twoją zdolność do przetwarzania glukozy, nawet jeśli nie jesz posiłku bogatego w węglowodany. To dlatego, że fizjologicznie nasza wrażliwość na insulinę, nasza zdolność trzustki do wydzielania insuliny, to wszystko podąża za rytmem dobowym, gdzie po prostu nie możemy przetwarzać glukozy tak dobrze wieczorem, jak robimy to wcześniej w ciągu dnia. Co pogarsza to, to późna noc, kiedy mamy podwyższone poziomy endogennej melatoniny, która faktycznie dalej zmniejsza wydzielanie insuliny, więc mniej insuliny oznacza więcej glukozy w naszym krwioobiegu, więc im wcześniej zjesz swój obiad, tym lepiej. Poleciłabym jeść twój ostatni posiłek dnia idealnie przynajmniej trzy godziny przed snem. Dobrze, mam nadzieję, że to jest pomocne. Zostań zdrowy i zobaczę Cię w następnym.